Słowa Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał. I rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się w nim i weselmy. Pełni radości stajemy dziś, by świętować chwalebne zmartwychwstanie Chrystusa. To szczytowy punkt nie tylko dziejów zbawienia człowieka, ale całego wszechświata. Jezus, skruszywszy więzy śmierci, jako zwycięzca wyszedł z otchłani. Fakt ten zawsze powinien budzić w nas radość i dawać nam siłę do wyznawania naszej wiary. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał i ukazał się uczniom. Świadectwo tego zbawczego wydarzenia przekazuje nam Słowo Boże, które dziś w szczególny sposób przepełnione jest radością i nadzieją płynącą z pustego grobu Chrystusa. Ci, którzy ujrzeli Pana żywego, poszli oznajmić to innym. Niech i nas Słowo Boże pobudza do świadectwa wiary, do głoszenia innym radosnej nowiny, byśmy w codzienności byli napełnieni apostolską gorliwością. Panie, mój Zbawicielu, wielbię Cię za to, że Ty umarłeś na krzyżu z całym moim grzechem, z całym cierpieniem, z każdą słabością i chorobą. A teraz, po 3 dniach zmartwychwstałeś. Pokonałeś zło, dając mi nowe życie.
Ty żyjesz, Jezu. Dzięki Tobie nie muszę się już bać, bo cóż może zrobić mi śmierć? Z każdego upadku, z każdej porażki mogę się podnosić mocą Twojego zmartwychwstania. Proszę Cię, Panie, pozwól mi wciąż na nowo odkrywać radość, wolność i nadzieję, które płyną z Twojego zwycięstwa. Daj mi też odwagę i siłę, by świadczyć o tym zwycięstwie innym.
Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Alleluja, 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 alleluja. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Alleluja, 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 alleluja. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć.